Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Fran. Tu już mamy siódmy odcinek z Need for Speed No Limits. I już, sorry, otworzyłem skrzynki, bo jak zwykle na początek otwieramy. Ale chodźmy na Tanner Trails, bo dali nam nowe wyścigi, więcej tu nie ma. Nie ma. Szkoda. Tutaj, co tu mamy? No kurde, trochę trudno. Jak widzieliście w tamtym odcinku miałem ulepszyć, ale sorry. Ulepszyłem poza odcinkiem. Przed chwilą jeszcze przed, ale pokażę wam ją. Pokażę tą BM. Trochę to się długo musi wgrywać, ale no niestety. Sorry, mój brat trochę się drze. Sorry. Myślę, że... Ale nie zwracajcie na niego w ogóle uwagi. On jest taki codziennie. Aha, musimy najpierw go dogonić. No i wygrać jeszcze z nim. Nie wiem, czemu w Need for Speed No Limit trzeba mieć pierwszą pozycję, jak drugą to nic. Chociaż wtedy się jest na podium. W Need for Speedzie wolałem jakoś inaczej to zrobić. Spadaj mi z tym Subaru pasztecie jeden to w końcu. Już jak zwykle prowadzimy. No czemu nie? Uhu. I mecia, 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 meta, meta, meta. Co? Sorry. Ale wróćmy do nagrywania. Lepiej.
Póki czas. No tutaj z tą BM-ą trochę trudno by było. Easy race, no dobra. Zacięło. Nie chcę. Sorry. To się długo naprawdę wgrywa. Ale cóż, takie życie. Już tu fury wszystkie gotowe. I Ford Fiesta ST jeszcze potrzebuję. Chciałbym jeszcze znowu zebrać wszystkie karty Blue Flames. Dobra, jedźmy. Zawsze wygrywamy, tylko chyba w jednym odcinku. W odcinku nagrywam, z którego nawet coś tam chyba coś zepsuł. Ale miejmy to już za sobą. Sorry, że nie zrobiłem tego live'a. Naprawdę. Ale bo kolega nie przyszedł jednak, jakieś tam jakieś sprawy my mieliśmy. Więc sorry, naprawdę. Ale próbowałem jakoś. Ale samemu robić live'a to tak trochę nudno. Ale mogę też wam samemu zrobić takiego live'ika. To trochę tam. A czat nie wiem, czy zrobimy w ogóle.
Siana. Prawie 1000 już, to dużo. O, no i mamy. Tu już odbierzmy. A wejdę tu w mission. Aha. Recz level 30. Trophy Run 3. Oj, tu już będzie trudno, by takie to osiągnięcie zdobyć. Czekajcie. Co to special event? Czemu tu nie mogę? Co jest? Sorry, sorry, naprawdę. Moi. No, tam dziadek trochę pyta się, czy jestem na górze. No pewnie, że jestem. A tu co mamy do wygrania na przykład? Spider. A w ogóle chyba dodali już tam te Porsche. Itemy. A ile mi brakuje w Toyocie 86? Chyba jednej karty. Toyota 86. O nie, sorry, pomyliłem w ogóle. To wcześniej, bo chyba się ją dostaje na jednej gwiazdce. Z tego, co pamiętam. A w Dodge Challenger SRT 8 2 na 12, kurde. To trochę niefajnie. Loading Docks. Błagam, aby było. Ford Mustang. Kurde, Mount mi dało. No trudno. No dobra, i tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcineczek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć. Pa, pa.